Cześć, witajcie. Do startu Euro 2020 pozostało ponad 6 miesięcy. Reprezentacja Polski zakwalifikowała się do tego turnieju bez większych problemów, wygrywając grupę z rekordową zdobyczą 25 punktów. Ale czy to oznacza, że Jerzy Brzęczek nie ma przed wyjazdem na Mistrzostwa Europy żadnych problemów? Niekoniecznie. Oto, co moim zdaniem powinna zmienić ekipa biało-czerwonych przed zbliżającym się turniejem, żeby nie zakończył się on klęską. Do Euro jeszcze trochę czasu, ale nie bez powodu o nim rozmawiamy, bo kilkanaście dni temu swoją premierę miała oficjalna piłka tegoż turnieju Adidas Uniforia. Przyznacie, że całkiem przyjazna. Ta właśnie piłka, ten właśnie egzemplarz będzie do wygrania. Pytanie na końcu tego odcinka. Dlaczego Uniforia? To jest zbitka dwóch słów, Unity i Euforia, czyli jedność i euforia. Takie znaczenie na, bym powiedział, na znak kształtu tego turnieju wyjątkowego. 12 miast, zjednoczona Europa, zjednoczeni kibice, zjednoczeni piłkarze, wszyscy mogą cieszyć się z tego święta piłki. Mniej więcej tak tłumaczy to producent Adidas. Ta piłka dostępna w sklepie Eleven Team Sports już teraz. I tak jak wspomniałem, jeden z egzemplarzy do wygrania także dla Was. Ale dobrze, przechodzimy najpierw do sedna, czyli problemów reprezentacji Polski, które sobie tutaj wypisałem na kartce i z którymi chciałem się z Wami podzielić po eliminacjach Mistrzostw Europy właśnie. Co rzuciło się w oczy? Przede wszystkim fakt, że grupa eliminacyjna była jednak dosyć słaba. Austriacy to był najmocniejszy przeciwnik biało-czerwonych, więc w przyszłym roku, bo przypominam, że kolejne zgrupowanie w marcu, wydaje mi się, że powinniśmy zacząć grać z mocniejszymi rywalami, żeby sprawdzić, na co stać ekipę Jerzego Brzęczka. Oczywiście takie mecze już były w Lidze Narodów z Portugalią, z Włochami. Na wyjeździe prezentowaliśmy się jeszcze całkiem nieźle, zwłaszcza to spotkanie w Bolonii mogło się podobać. Spotkanie, w którym Jerzy Brzęczek rozpoczął swoją przygodę z ekipą biało-czerwonych, ale im dalej w las, właśnie między innymi z tymi rywalami szło nam bardzo słabo. Dopiero eliminacje były pewnego rodzaju przełomem, choć też, moi drodzy, nie do końca, bo pamiętamy spotkanie z Austrią na PG Narodowym. Tam przeciwnik jednak bardzo nas stłamsił i trzeba sobie powiedzieć, że gdyby nie fantastyczna forma Łukasza Fabiańskiego i sporo szczęścia, Tamten mecz mógł zostać przegrany, jednocześnie ta passa 5 lat reprezentacji Polski bez przegranej w Warszawie przerwana. Zatem wydaje mi się, że tacy mocni rywale to będzie odpowiedni papierek lakmusowy, aby jeszcze też zareagować, jeżeli coś ewentualnie nie zadziała. To jest punkt numer 1. Punkt numer 2. Wydaje mi się, po części już to zadanie Jerzy Brzęczek wypełnia. Trafiona selekcja, wybór tych 23 zawodników, którzy pojadą z kadrą na Euro 2020. Wybór 23 zawodników, którzy dostaną ten bilet, spełniający też ich oczywiście marzenia. Właściwie 17-18 nazwisk znamy. Kręgosłup kadry jest jasny, to jest Szczęsny lub Fabiański, Glik, Krychowiak, Zieliński, Lewandowski, czy też może Kamil Grosicki. Wokół nich zostanie dobudowane te kolejne kilkanaście nazwisk, ale pewnie kilka znaków zapytania możemy sobie jeszcze rozstrzygnąć. Mówiłem, że Jerzy Brzęczek już powoli tę dobrą selekcję zrobił. Co miałem na myśli? Ano ten fakt, że po mundialu, klęsce, nieudanych mistrzostwach świata, to wszyscy doskonale wiemy, Zbigniew Boniek, czyli prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, postawił przed nowym selekcjonerem zadanie odmłodzenia tej kadry, znalezienia kilku zawodników, którzy daliby pewien impuls tej reprezentacji do dalszej pracy, do wzmocnienia tejże reprezentacji. No i wydaje się, że to się stało, bo gdy spojrzymy chociażby na skład z Jerozolimy, z meczu z Izraelem, który co prawda wygraliśmy jedynie 2-1, ale ci, co oglądali, doskonale wiedzą, jak on się toczył, pod jakie dyktando, w jakim scenariuszu. Mogliśmy pierwszą połowę spokojnie już rozstrzygnąć 5 bramkami co najmniej na swoją korzyść i byłoby, myślę, pozamiatane. Ale w tamtym spotkaniu wystąpiło aż 6 zawodników, wyobraźcie sobie, w podstawowym składzie, którzy nie pojechali na mundial z ekipą Nawałki. Zatem sygnał jest absolutnie jasny. Brzęczek znalazł nowe twarze. Świetnie wprowadził się Sebastian Szymański. To jest piłkarz, wydaje się, na ten moment już podstawowego składu na prawe skrzydło. Wtedy świetne zawody również rozegrał Krystian Bielik, który no absolutnie wymiatał w środku pola, mnóstwo odbiorów na połowie rywala i ta współpraca z Grzegorzem Krychowiakiem, który zdobył bramkę po ponad roku od meczu mundialowego z Senegalem. Wiemy, jak on fantastycznie spisuje się też w Lokomotywie. Ta współpraca układała się znakomicie. Oprócz tego Tomasz Kędziora, Arkadiusz Reca. Jest też oczywiście młody cały czas Jan Bednarek, który był na mundialu, ale te pozycje na środku obrony też umocnił. Więc wygląda to bardzo dobrze. Chociażby taki Kędziora, nieoczywista postać absolutnie na prawej obronie, 9 występów w eliminacjach Mistrzostw Europy. Wygrał tę rywalizację na tę chwilę, wydaje mi się, z Bartoszem Bereszyńskim, który doznał urazu, też łatał dziury na lewej stronie.
No ale wydawało się, że to on będzie tym naturalnym następcą Łukasza Piszczka, który pożegnał się z kadrą w meczu ze Słowenią już na dobre. No ale nie, Tomasz Kędziora i to wybór nieoczywisty. Sebastian Szymański, diamencik, którego chciał sprawdzać Brzęczek już wcześniej, ale on jeszcze pojechał na młodzieżowe Mistrzostwa Europy. Do tego Bielik, właśnie Reca, który jest absolutnie odkryciem tego selekcjonera, więc kilka wyborów już dobrych mamy, ale wydaje mi się, że ta selekcja jeszcze nie powinna być zakończona. Może Rafał Augustyniak, może Sebastian, może Karol Świderski. To są ludzie, których wypadałoby jeszcze sprawdzić. Druga szansa dla Karola Linettego. Ten wachlarz selekcjonera jest jeszcze bardzo szeroki, wydaje mi się. Kolejny punkt. Scementować obronę. Długo te eliminacje układały się dla nas bardzo pozytywnie pod tym względem. Defensywa była szczelna. No ale takie niepokojące sygnały zostały wysłane szczególnie w spotkaniach ze Słowenią, kiedy brakowało lidera obrony, czyli Kamila Glika. Kamil Glik nie wystąpił w meczu wyjazdowym, zagrał od pierwszej minuty ze Słowenią na PGE Narodowym, ale bardzo szybko doznał kontuzji. Kiedy go zabrakło, wyobraźcie sobie, że od razu tracimy 4 gole i to jest sygnał chyba taki, który nie pozostawia żadnych wątpliwości. Jest Glik, obrona jest bardzo mocna, bardzo pewna, bardzo szczelna. Nie ma Glika, mamy problemy. Nie trzeba daleko wracać też wstecz, żeby przypomnieć sobie, co działo się w Arłamowie przed mundialem. Upadek na bark, poważny uraz. Kamil nie zagrał z Senegalem ani z Kolumbią, mecze przegrane. Wrócił na Japonię, ale to spotkanie już nie miało żadnego znaczenia. Nie mogliśmy wyjść z grupy. Wygraliśmy. To był mecz pocieszenia. Obrońca Monako, niepodważalne miejsce w naszej defensywie. Też Jan Bednarek, myślę, czuje się przy nim znacznie pewniej. Ta komunikacja między tymi zawodnikami jest odpowiednia, kiedy Glik jest właśnie na boisku. I wydaje mi się, że 31-latek jest tutaj niezbędny, ale można też zaznaczyć taki punkcik, że jednak Brzęczek powinien mieć gdzieś też w głowie tego trzeciego defensora właśnie na środek, w razie czego mieliśmy te przypadki, w razie czego, w razie jakiegoś wypadku, żeby mieć godnego następcę. Nie wiem, czy to powinien być Cionek, czy to powinien być Jędrzejczyk, ale z pewnością tutaj jeszcze te pozycje trzeba zabezpieczyć. Podobnie jak trzeba cały czas umacniać lewą stronę. Na razie Arkadiusz Reca na szczęście zaczął grać w Spal, w Serie A i tutaj doszło do pewnego rodzaju stabilizacji. Punkt numer 4, moi drodzy, ważne są stałe fragmenty gry. Ostatni mundial, tutaj pozwolę Wam zapalić taką czerwoną lampkę, jeżeli chcecie mieć tą piłkę, bo tutaj będzie dotyczyło tego pytanie konkursowe. Ostatni mundial pokazał, jak ważne są stałe fragmenty gry. Rzuty rożne, rzuty wolne, rzuty karne. Blisko 50% goli padało właśnie z takich sytuacji. I na początku wydawało mi się, że drużyna Jerzego Brzęczka trochę tych rzutów karnych, rzutów rożnych, rzutów wolnych nie wykorzystuje. To nie było to, co za kadencji Adama Nawałki. Eliminację do mundialu skończyliśmy z 12 trafieniami z 28 właśnie po stałych fragmentach gry. Ale być może się pomyliłem, bo mecze ostatnie w tych eliminacjach kończące je w Jerozolimie i w Warszawie ze Słowenią pokazały, że no ten ruch idzie i ta praca idzie w dobrą stronę. W ten sposób zdobyliśmy 3 gole, mogliśmy zdobyć jeszcze więcej. Pokazały się nam te automatyzmy, gdzie Grzegorz Krychowiak też schodzi na dalszy słupek, Jan Bednarek jest tą centralną postacią w polu karnym i potrafiliśmy po prostu zaskakiwać przeciwnika. Spojrzę sobie jeszcze na statystyki. Tak, w ten sposób kadra Jerzego Brzęczka w eliminacjach zdobyła 6 goli, więc to nie jest absolutnie zły wynik. Kiedy też spojrzymy, że za Nawałki jednak z tych 12 trafień 6 to były jedenastki wykorzystane przez Roberta Lewandowskiego. Ale jeśli coś można ćwiczyć na zgrupowaniach bardzo krótkich reprezentacji, to właśnie stałe fragmenty gry i myślę, że tutaj cały czas powinien być na ten element gry nacisk. I punkt ostatni, punkt numer 5, co jeszcze moim zdaniem powinno funkcjonować w kadrze lepiej. Rozegranie, transformacja akcji po przejęciu piłki pod pole karne przeciwnika. To się trochę wiąże ze sprawdzeniem naszej gry w meczach z silniejszymi rywalami, bo dobrze wyglądało to chociażby już w Jerozolimie z Izraelem. Potrafiliśmy po przejęciu futbolówki szybko ruszyć na bramkę przeciwnika i go zaskoczyć. Ta transformacja futbolówki następowała bardzo szybko, ale jednak z mocniejszym rywalem no to może nie być wcale takie łatwe. Zatem myślę, że nad tym cały czas trzeba pracować. Jakość pierwszego i drugiego podania. Przejmujemy piłkę, szybko przenosimy się w tą ostatnią tercję boiska pod szesnastkę rywali. Piotr Zieliński nie miał szczęścia, jeśli chodzi o zdobywanie bramek, bo kilka dobrych sytuacji zmarnował, ale gdzieś obudził się, wydaje mi się, pod koniec eliminacji, jeśli chodzi o tą kreację, sposób, w jaki obsługiwał piłkarzy biegających wokół niego. Dużo widział, wiadomo, że to jest piłkarz nietuzinkowy, ale on musi cały czas stawiać ten stempel jakości na swojej grze. Jest jeszcze na to czas, koledzy muszą mu pomóc. Wydaje mi się, że a propos tej pomocy dobry wpływ ma na niego Sebastian Szymański, który też jest piłkarzem bardzo kreatywnym. Zatem tak, poprawa jakości rozegrania. Zatem kilka tych punktów sobie zdiagnozowaliśmy. To jest zagrać z silnymi rywalami, trafiona selekcja Jerzego Brzęczka, scementowanie obrony, ważne stałe fragmenty gry i poprawa rozegrania. No dobrze, to jeżeli popatrzyliście sobie na tą piękną piłkę Adidas Uniforia, którą możecie też kupić, jeżeli jej nie wygracie na 11teamsports.pl. Jeżeli chcecie ją mieć w swoim pokoju, na swoim boisku, to pytanie jest następujące. Ile goli na mundialu, o którym tutaj troszkę wspomniałem, ze stałych fragmentów gry padło, czyli ile bramek wszystkie reprezentacje podczas Mistrzostw Świata w 2018 roku zdobyły po rzutach rożnych, rzutach karnych i rzutach wolnych. Odpowiedzi zapraszam wpisywać do komentarzy. Tam ja sobie zacznę szukać pewnie po jakimś czasie i ten, kto odpowiedział najszybciej, albo może nie. Zrobimy zasady, żeby były jaśniejsze. Jakieś może małe losowanie, typowanie, zobaczymy i ogłosimy zwycięzcę i ta piłka powędruje do jednego z Was. Zatem jeszcze raz, ile goli po stałych fragmentach gry padło na ostatnich mistrzostwach świata? Ta fantastyczna, piękna, ona mi się bardzo podoba, Adidas Uniforia może być Wasza. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Widzimy się już za jakiś czas. Do zobaczenia.